BS Polonia Bytom podejmuje KH Energę Toruń.
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low
Przed dzisiejszym spotkaniem jesteśmy pozytywnie nastawieni. Te ostatnie mecze pokazały, że możemy walczyć z każdym na równym poziomie. Wiemy, jaką mają tam siłę w ofensywie Toruń, dlatego musimy uważnie tam w obronie grać, musimy grać blisko nich, nie dawać im miejsca w tercji obronnej, no i wykorzystywać nadarzające się okazje.
That's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promised to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win. We already know that we the coldest.
No, super, że Polonia weszła z powrotem, wróciła do ligi. Chłopaki bardzo dobrze walczą, grają tak jak tylko mogą, dają siłę, energia jest. No liczymy na pierwsze miejsce, nic więcej. Tylko Polonia!
Cieszę się, że chłopaki wrócili na najwyższy szczebel, jeżeli chodzi o rozgrywki. Mecze są naprawdę bardzo atrakcyjne, super się to ogląda, super tempo, super walka przede wszystkim ze strony chłopaków. Pomimo tego, że wyniki niestety na razie tego nie ukazują. Liczę na to, że będziemy pli się w górę i te wyniki będą coraz lepsze i bardziej korzystne dla naszego zespołu.
Czołem kochani, z tej strony Tomasz Fiałkowski, czyli Fiołek. Moi drodzy, jestem dzisiaj na lodowisku braci Nikodemowiczów w Bytomiu i gra nasza Polonia. Potrzebujemy, żeby ściągać tutaj rodzinami, żeby kibicować, żebyśmy to my byli tym jeszcze jednym zawodnikiem. Bo kto wygra mecz? Polonia!
No w końcu przełamaliśmy się, tak naprawdę od drugiej tercji byliśmy lepszą drużyną, oddawaliśmy więcej strzałów, no i w końcu się przełamaliśmy. Potrzebowaliśmy tych punktów, drużyna dostała w końcu wiatr w żagle, no i poszło. No, cieszymy się bardzo. Teraz mamy bardzo ciężki tydzień, bardzo ważne mecze. Myślę, że dzisiejsze zwycięstwo było ważne dla tego przełamania i będzie teraz już tylko lepiej.